W sobotę 1 kwietnia rozegrane zostały otwarte Mistrzostwa Żarowa w szachach.
Z roku na rok turniej się cieszy coraz większą frekwencją. W tym roku do Żarowa przyjechało ponad 140 zawodników, nie tylko z Dolnego Śląska, ale też z kilku innych województw, na przykład wielkopolskie, opolskie, lubuskie, a nawet z pomorskiego mamy tutaj też zawodniczkę.
Zawody odbyły się w czterech grupach wiekowych, a wystartowała w nich rekordowa ilość uczestników, ponad 140 osób z kilku województw.
W turnieju startuje też bardzo duża ilość zawodników z naszego klubu, szczególnie tych najmłodszych zawodników, jest ich kilkudziesięciu. Szachy w Żarowie rozwijają się coraz bardziej. Na zajęcia nasze do klubu chodzi coraz więcej młodych zawodników. Dołączają też do naszego klubu osoby też z innych gmin, gdzie nie ma klubu szachowego, więc wszystkich chętnych serdecznie zapraszamy na zajęcia szachowe w Gońcu Żarów.
Jestem zawodniczką klubu szachowego Goniec Żarów. Często startuję w turniejach, mam trzecią kategorię i ogólnie bardzo lubię, jak są tutaj turnieje, no bo tu zawsze wiem, że zazwyczaj są organizowane przez nasz klub i tu są bardzo fajne turnieje.
Na razie wygrałem dwie, jedną przegrałem partię. Jestem zawodnikiem Gońca Żarów, mam piątą kategorię i chciałbym zdobyć czwartą.
Przyjechaliśmy ze Strzelina, no w ramach takiej, można powiedzieć, współpracy międzyklubowej, jaka właśnie tutaj między nami a Gońcem Żarów. No, jesteśmy tu pierwszy raz i mam nadzieję, że będziemy jeszcze wiele razy.
Mistrzostwa zorganizowali wspólnie Klub Szachowy Goniec Żarów oraz Szkoła Podstawowa imienia Jana Brzechwy w Żarowie.
Dziś w naszej szkole po raz pierwszy mamy przyjemność pomagać w organizacji turnieju szachowego.
Wraz z rodzicami przygotowaliśmy herbaty, ciasta, tosty, nawet kanapki. Bardzo im za to dziękujemy.
W imieniu samorządu uczniowskiego dziękujemy również, że możemy uczestniczyć w takim wydarzeniu i mamy nadzieję, że będzie więcej takich okazji.
Samorząd uczniowski przygotował kanapki, tosty, ciasta, za co bardzo serdecznie im dziękuję, a cały dochód z tej sprzedaży zostanie przeznaczony na zakup monitorów interaktywnych.
Nagrody zawodnikom wręczali burmistrz Leszek Michalak oraz dyrektor Szkoły Podstawowej Barbara Nowak.